Niezwykłe badania, przełomowe odkrycia, wybitne autorytety. To właśnie Astronarium, program o tajemnicach Wszechświata i polskich naukowcach, którzy je zgłębiają. W tym odcinku przypomnimy najciekawsze tematy i najbardziej niezwykłe miejsca, jakie odwiedziliśmy na naszej drodze do poznania kosmosu. Zapraszamy na specjalne wydanie Astronarium.
Kiedy zastanawialiśmy się, jak ma wyglądać studio Astronarium, zależało nam, aby było to coś autentycznie związanego z astronomią. Właśnie w ten sposób trafiliśmy tutaj. Nie wszyscy zdają sobie sprawę, że miejsce, z którego zaczynamy każdy odcinek, to tak naprawdę kopuła największego w Polsce optycznego teleskopu. To właśnie ten przyrząd, znajdujący się w Centrum Astronomii Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. To tutaj zaczęła się nasza przygoda i to właśnie stąd chcemy przypomnieć jej najciekawsze fragmenty. W pierwszym odcinku Astronarium mówiliśmy o tajnikach radioastronomii. Pokazywaliśmy, w jaki sposób fale radiowe mogą nam pozwolić zajrzeć w głąb wszechświata. Wtedy nie zdawaliśmy sobie jeszcze sprawy, w jak niezwykłe miejsca zaprowadzi nas właśnie ten temat. Ale zacznijmy od samego początku. Badania radioastronomiczne są trochę jak próba słuchania audycji radiowej nadawanej gdzieś z drugiego końca świata przy pomocy, bo ja wiem, tostera. By odebrać taki sygnał, potrzebujemy naprawdę nielichej anteny. Takiej jak ta, w której właśnie jesteśmy.
Oto największy radioteleskop w Polsce i w całej Europie Środkowo-Wschodniej. 32-metrowej średnicy antena to dziecko naukowców z Centrum Astronomii Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Cała ta aparatura ma sprawić, by nieuchwytne sygnały z kosmosu zmieniły się w coś, co da się zarejestrować. My otrzymaliśmy wyjątkową szansę, by zobaczyć to od środka.
Jesteśmy w sercu radioteleskopu, nieco ponad osią elewacji radioteleskopu, czyli osią, w której radioteleskop obraca się poziomo do płaszczyzny Ziemi. To miejsce nazywamy kabiną ogniskową. W tym miejscu skupia się promieniowanie zebrane przez czaszę radioteleskopu. Fale elektromagnetyczne wpadają sobie takimi elementami zwanymi oświetlaczami tutaj do tego, możemy powiedzieć, garnka, tak zwanego dewara. W tym dewarze panuje bardzo dobra próżnia, około 1 militora. Dzięki temu elektronika znajdująca się w środku jest cieplnie odizolowana od otoczenia i możemy skutecznie chłodzić do bardzo niskich temperatur, do około 8 kelwinów nawet. To jest około minus 265 stopni Celsjusza. Okazuje się, że im niższa ta temperatura tych przedwzmacniaczy, systemów odbiorczych, tym mniej tego szumu sama z siebie generuje. Możemy słabsze sygnały kosmiczne odebrać. Jak słabe są to sygnały, można sobie uzmysłowić na podstawie takiego porównania. Gdybyśmy zebrali całą energię zgromadzoną przez wszystkie radioteleskopy na świecie, które działały od początku lat 50. ubiegłego wieku, czyli przez ponad 64 lata, to tej energii w sumie wystarczyłoby na stopienie jednego płatka śniegu. Są to tak słabe sygnały emitowane przez te naturalne obiekty kosmiczne.
Antena położona w piwnicach może robić wrażenie. Podróż śladami największych odkryć astronomicznych zaprowadziła nas jednak także do radioteleskopu o zupełnie innej skali i możliwościach.
Radioteleskop Arecibo to bez wątpienia jedno z najbardziej niesamowitych takich miejsc na Ziemi, a my jesteśmy teraz w punkcie, z którego można najlepiej zobaczyć zapierającą dech w piersiach skalę tego urządzenia. Pod nami rozpościera się gigantyczna czasza o średnicy ponad 300 metrów, ale my jesteśmy teraz 150 metrów nad jej powierzchnią. Skala tego wszystkiego robi absolutnie piorunujące wrażenie. Ale co najważniejsze, cała ta aparatura daje naukowcom unikalne możliwości do zaglądania w głąb wszechświata.
Unikalne właściwości tego największego na świecie radioteleskopu wykorzystał w swoich badaniach profesor Aleksander Wolszczan. Kiedy przyjechał do Arecibo pod koniec lat 80., wiedział, że otwiera się przed nim wyjątkowa szansa.
Będąc w Bonn i pracując na olbrzymim radioteleskopie, który tam jest, dostałem propozycję, aby przenieść się do Arecibo. No i była to oczywiście propozycja trudna do odrzucenia, jeśli nie do odrzucenia w ogóle. Może nie tyle ze względu na tropiki i ich atrakcyjność, ale ze względu na to, że Arecibo to jest teleskop 3 razy większy aniżeli Bonn, a to oznacza czułość 10 razy większą. Jest to po prostu największy pojedynczy radioteleskop na świecie. A to przekłada się na czułość. Im większa czasza, tym większa zdolność zbierania energii radiowej z nieba od obiektów kosmicznych. No i to wszystko. To jest bardzo proste. Największy teleskop, najbardziej czuły teleskop, można nimi robić naprawdę niesamowite badania.
Co takiego próbował zdziałać w Arecibo Aleksander Wolszczan? Co ciekawe, wcale nie zamierzał zajmować się poszukiwaniem planet. Gigantyczny radioteleskop miał mu posłużyć do obserwacji pulsarów. Profesor Wolszczan odkrył dwie nowe, nieznane wcześniej gwiazdy neutronowe. Dopiero później zdał sobie sprawę, że w przypadku jednej z nich, pulsara 1257 plus 12, natrafił na coś o wiele bardziej niezwykłego.
To było jakieś pół roku, może 9-10 miesięcy po odkryciu i właściwie po rozpoczęciu regularnych obserwacji tego obiektu. Jakiś czas zajęło mi zrozumienie, czy może dopuszczenie, że tak powiem, możliwości takiej, że ten pulsar może mieć towarzyszy, które mają bardzo małe masy, takie masy, że to mogłyby być tylko planety.
Profesor Aleksander Wolszczan odkrył pierwsze planety pozasłoneczne. To był początek nowej, wielkiej dziedziny współczesnej astronomii. Ogromne sukcesy na tym właśnie polu ma jednak także pewien projekt polskich naukowców, który odwiedziliśmy podczas wyprawy na pustynię Atacama w Chile.
Oto teleskop warszawski, serce projektu OGLE, znajdujące się w obserwatorium Las Campanas w Chile. Położone u podnóża Andów obserwatorium z wysokości ponad 2000 metrów nad poziomem morza spogląda na pustynię Atacama. To zapewnia wyjątkowe warunki do prowadzenia obserwacji.
Projekt OGLE został wymyślony w połowie lat 80. przez profesora Bogdana Paczyńskiego, jednego z najwybitniejszych polskich astrofizyków XX wieku. Profesor Paczyński postanowił wykorzystać zjawisko przewidziane teoretycznie przez Einsteina, zjawisko tak zwanego mikrosoczewkowania grawitacyjnego, do wykrywania ciemnych, nieświecących lub słabo świecących obiektów w kosmosie. Projekt OGLE rozwinął się w tej chwili do praktycznie największego na świecie przeglądu nieba, którego celem jest poszukiwanie wszelkich zmienności na niebie. Interesuje nas wszystko to, co się na niebie zmienia. Albo zmienia swoją jasność, albo zmienia swoje położenie. Skupiliśmy się już nie tylko na mikrosoczewkowaniu grawitacyjnym, ale zajmujemy się odkrywaniem planet. Odkrywamy również kwazary, które znajdują się miliardy lat świetlnych od nas. Odkrywamy ciała w tak zwanym pasie Kuipera. Odkrywamy gwiazdy supernowe, które wybuchają w odległych galaktykach, które znajdują się w naszych polach. Zajmujemy się odkrywaniem gwiazd zmiennych. Mamy na swoim koncie w zasadzie w tej chwili największą liczbę gwiazd zmiennych odkrytych w dziejach astronomii. Praktycznie o czynnik 10 zwiększyliśmy liczbę gwiazd zmiennych znanych na całym niebie.
Projekt OGLE to nie jedyne miejsce, jakie odwiedziliśmy na pustyni Atacama. Tak się bowiem składa, że Polska dołączyła niedawno do organizacji, która właśnie w tym niedostępnym miejscu buduje najnowocześniejsze obserwatoria na świecie.
Paranal. To szczyt góry w samym sercu pustyni. Ale to także nazwa obserwatorium, jakie powstało na tym odludziu. A powstało, mogłoby się wydawać, na przekór wszystkiemu. Europejskie Obserwatorium Południowe powstało po to, by kraje Starego Kontynentu mogły wspólnie budować to, czego żaden z nich nie byłby w stanie zbudować samodzielnie. Paranal to najpełniejsze wcielenie tej idei w życie. Dzięki połączonemu wysiłkowi wszystkich państw ESO powstało tu jedno z najpotężniejszych narzędzi do badań astronomicznych.
VLT, czyli Very Large Telescope. Tłumacząc na język polski, to po prostu bardzo duży teleskop. Ta nazwa nie do końca oddaje jednak, z jakim cudem współczesnej techniki mamy tu do czynienia. Te wielkie kopuły kryją cztery ponad 8-metrowej średnicy teleskopy i każdy z nich to technologiczne dzieło sztuki. Jednak prawdziwy sekret tego miejsca tkwi w tym, że światło tych poszczególnych przyrządów może być łączone w taki sposób, że działają one jak jeden gigantyczny instrument.
So in interferometry, what you're trying to do is you're combining several telescopes to give you the impression of a telescope which is as large as the distance between the telescopes.
To, co staramy się robić w interferometrii, to łączenie kilku teleskopów w taki sposób, by stworzyć wrażenie korzystania z jednego przyrządu, tak dużego jak odległość między nimi.
And to do this, you have to bring the light from the individual telescopes into a beam combination place, which is the laboratory, which is just around the corner.
W tym celu światło z poszczególnych teleskopów musi trafić do punktu łączenia wiązki, który mieści się w laboratorium obok.
And the problem is that since the telescopes are in different places of the mountain and they're looking at a certain place in the sky, the light which is traveling from the telescopes towards the beam combiner lab is not of the same length.
Problem polega na tym, że ponieważ teleskopy znajdują się w różnych miejscach na szczycie góry, to kiedy patrzą na określony punkt na niebie, wiązka światła, która dociera z nich do tego laboratorium, różni się odległością do poszczególnych instrumentów, a musi być jednakowa, by można było dokonać interferometrii.
But it has to be so we can get interference. So we want to interfere the light between the telescopes. And for this, we are delaying the light. And this you do with the delay lines, which you can see here.
W tym celu opóźniamy światło przy pomocy specjalnych linii opóźniających, które tu widzimy.
We have four of them here on the other side of the
Myśmy jako Polacy doskonale wiedzieli już od bardzo dawna, że Europejskie Obserwatorium Południowe to jest w tej chwili jest największe i niewątpliwie najnowocześniejsze obserwatorium astronomiczne na świecie. I dostęp do tego obserwatorium pozwala na wszechstronne obserwacje różnego typu obiektów. Poszukiwanie naprawdę wielkiej sensacji astronomicznej, jakieś właśnie planety pozasłoneczne, kosmologia, sięganie głęboko w przeszłość, obserwowanie bardzo słabych obiektów, to było poza naszymi możliwościami. No nie mamy żadnych wątpliwości, że teraz polscy astronomowie będą mogli brać udział w najbardziej zaawansowanych obserwacjach. Będziemy na pewno mogli prowadzić obserwacje na najwyższym poziomie, także czeka nas z pewnością bardzo wiele odkryć.
Teleskopy na pustyni Atacama mają pozwolić nam zajrzeć dalej niż dotychczas, ale najgłębiej w czasie i przestrzeni jak dotąd pozwoliły nam sięgnąć urządzenia umieszczone nie na Ziemi, a w przestrzeni kosmicznej. W naszych podróżach odwiedziliśmy polskiego astrofizyka, który przy pomocy takiej właśnie aparatury prowadzi badania samych początków wszechświata.
Jak się okazuje, w Los Angeles powstają nie tylko najbardziej znane produkcje filmowe. Kilkanaście kilometrów od serca Hollywood znajduje się miejsce, w którym swój początek mają najważniejsze misje kosmiczne NASA. Położone w Pasadenie Jet Propulsion Laboratory powstało w celu testowania silników do rakiet. Z czasem zaczęto tu jednak budować znacznie więcej. Sondy Voyager, Galileo czy Cassini, marsjańskie łaziki i kosmiczne teleskopy. To wszystko cuda techniki skonstruowane właśnie w tych laboratoriach. To tu pracuje także profesor Krzysztof Górski. Do Ameryki przyjechał ponad 30 lat temu. Od tego czasu wziął udział w dwóch szczególnie ważnych misjach, mających na celu wyjaśnienie sekretów promieniowania, które powstało krótko po początku Wszechświata.
Tutaj na powierzchni kawałka sfery niebieskiej widzimy, jak pomierzył zaburzenia promieniowania tła cobe. Widać, że w bardzo słabej rozdzielczości kątowej to zostało zrobione. Duży krok naprzód wykonał satelita WMAP. Odkrył nam to, co widzimy tutaj, a ostateczny krok wykonuje Planck w tej chwili w pomiarach z przestrzeni kosmicznej.
I obraz, jaki powstaje w całości, to jest coś takiego.
Po zredukowaniu danych także z tych 9 częstości, na których obserwujemy całe niebo, potrafimy odjąć sygnał naszej galaktyki i innych tak zwanych foregroundowych źródeł. Tutaj jest piłka zrobiona przez naszych kolegów z WMAP, która pokazuje, jak na powierzchni nieba widzianej od zewnątrz. My, proszę sobie wyobrazić, że siedzimy w środku tej sfery i obserwujemy to, co na niej widać. To jest obraz naszej galaktyki, który trzeba odjąć od tych obserwacji, żeby wyprodukować mapę taka jak ta.
No dobrze, w takim razie czym są te poszczególne elementy?
Pokazują, że w niektórych miejscach na niebie było cieplej lub zimniej.
Jakie są różnice tej temperatury pomiędzy poszczególnymi punktami?
Od najzimniejszego do najcieplejszego miejsca niebieskiego do czerwonego. Jedna część na 100 tysięcy, na milion w porównaniu do średniej temperatury 2,7 stopnia Kelwina.
Czyli to są tak naprawdę maleńkie tylko różnice.
Tak, dlatego jest to taka dziedzina badań dla prawdziwych bohaterów. To zmierzyć bardzo trudno.
Czyli to jest stan wszechświata krótko po jego powstaniu, po samym Wielkim Wybuchu.
Dokładnie, tak wygląda embrionalny obraz wszechświata.
Miejsca takie jak to kolapsują, tworzą zarodzie gromad galaktyk czy supergromad galaktyk. To są ciągle duże skale, to co tutaj widzimy. Miejsca bardziej puste rozszerzają się, tworzą te dziury we wszechświecie, które się obserwuje w rozkładzie galaktyk i tak dalej.
Czy to możliwe, aby sięgnąć jeszcze bliżej początków Wszechświata i Wielkiego Wybuchu? Może się to udać dzięki odkryciu, o którym mówi się, że jest naukowym hitem XXI wieku, dzięki falom grawitacyjnym. To dlatego udaliśmy się także w miejsce stworzone specjalnie z myślą o poszukiwaniu śladów tego niezwykłego zjawiska.
Oto obserwatorium Virgo. Detektor, wybudowany niedaleko Pizy we Włoszech, jest jednym z zaledwie trzech takich urządzeń na świecie. Dwie podobne, siostrzane konstrukcje tworzą amerykańskie obserwatorium LIGO. To naukowcy z LIGO i Virgo wspólnie doprowadzili do odkrycia fal grawitacyjnych pochodzących ze zderzenia czarnych dziur.
Czym tak naprawdę są fale grawitacyjne?
Fale grawitacyjne to jest zjawisko przewidywane przez ogólną teorię względności Einsteina. Teoria względności Einsteina opisuje grawitację poprzez zakrzywienie czasoprzestrzeni. Fale grawitacyjne są to w takim razie pewne zaburzenia czasoprzestrzeni. Gdyby taka fala przechodziła przeze mnie, to ja bym się troszeczkę skurczał i rozszerzał i to w sposób taki okresowy, zgodnie z tym okresem fali grawitacyjnej.
Czyli to takie trochę zmarszczki na powierzchni czasoprzestrzeni, które się rozchodzą we wszechświecie.
Tak, obrazowo to nazywamy zmarszczkami, a to oznacza, że po prostu krzywizna czasoprzestrzeni zmienia się okresowo. To są tak zmiany bardzo małe, są całkowicie niezauważalne i ogromnym wyzwaniem technologicznym właśnie jest wykrycie tych niezwykle małych zmian.
Kiedy fala grawitacyjna przechodzi przez obserwatorium, jego ramiona kurczą się i rozszerzają. Widać to jako zmianę odległości między zwierciadłami zawieszonymi na końcach tuneli. Tak naprawdę to sama czasoprzestrzeń ulega deformacji, a tunele odkształcają się wraz z nią. Problem w tym, że wielkość tego zniekształcenia jest minimalna.
Gdybyśmy wzięli atom wodoru, gdzie jest jeden proton, tak, w jądrze i wokół niego krąży sobie elektron. I powiększyli ten cały atom do rozmiarów stadionu piłki nożnej. Więc po środku mniej więcej ustawiamy sobie jeden proton wielkości w tym momencie mniej więcej piłki nożnej i po koronie stadionu krąży sobie ten elektron. To odległość, którą my potrzebujemy w Virgo zmierzyć, to jest ciągle mniejsza niż grubość ludzkiego włosa.
Nawet w tej skali.
Właśnie w tej skali.
To odkrycie dwóch czarnych dziur zlewających się ze sobą to jest pierwszy sukces nowej dziedziny astrofizyki, astrofizyki fal grawitacyjnych. I ja mam nadzieję, że my też będziemy świadkami jednego przełomowego odkrycia i jesteśmy na to otwarci, że jest taka możliwość.
Od początków wszechświata po zjawiska, które dzieją się na naszych oczach. Od pierwszych odkryć po najnowsze badania. Astronomia dostarcza tylu tematów, że wystarczy ich na jeszcze nie jeden odcinek. Póki co kończymy jednak Astronarium. To była ogromna przyjemność móc prowadzić ten program i przybliżać sekrety wszechświata. Przypomnę tylko, że wszystkie odcinki można znaleźć na naszych stronach internetowych. A ja dziękuję bardzo serdecznie za to, że byliście z nami i mam nadzieję, do zobaczenia.